Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z pierwszym unboxingiem po serii testów. Jak mogliście zauważyć, troszeczkę na tym kanale zaczyna się już dziać. Delikatnie, delikatnie, małymi krokami zbliżamy się do sezonu, co mnie bardzo cieszy, bo też aktywność pewnie będzie większa niż na wiosnę, niż w lato. Przypominam o tym, że w Odpalaj macie do dyspozycji gratisiki ode mnie do zamówienia z kodem smiechol.yt, który daje Wam 15% rabatu na towar nieprzeceniony. Przy wpisaniu w komentarzu gratis od Śmiechola dostajecie na pewno bryloczek, taki do kluczy z opcją otwieracza. Myślę, że dla wszystkich piroświrów na pewno fajna opcja. Wlepeczkę, są też tam w woreczku petardki, niestety nie mam ich tutaj, ale to są takie klasyczne jakieś tam killerki. Killerki. Z tego co pamiętam, były też chyba Big Bangi czerwone. Taki miksik na pewno jest tam wrzucony, plus właśnie brelok, wlepeczka. Także śmiało możecie zamawiać. Do większych zamówień były dodatkowo kubeczki. Mam nadzieję, że jeszcze są, także jak ktoś zrobi jakieś większe zamówienie, to może chłopacy też dorzucą jakiś kubeczek. To by było na tyle z takiej opcji promocyjnej, także wbijajcie na odpalaj.pl, tam na pewno możecie zrobić fajne, fajne zakupy. Pamiętajcie o kodzie rabatowym. To też dzięki takim zakupom właśnie mogę robić jakieś unboxingi, mogę robić testy, za co Wam bardzo, bardzo dziękuję. To by było na tyle, jeżeli chodzi o taki wstęp właśnie z Odpalaj. Lecimy z taką pierwszą paczuchą, która do mnie przyjechała i trochę już leżała czasu. Dodatkowo mam też paczuszkę ze sklepu właśnie z jakimiś tam pierwszymi nowościami. Także tym unboxingiem zaczniemy mały taki wstęp trzech może unboxingów, później będą kolejne testy. Także co my tutaj mamy? Tutaj troszeczkę takich retro zabytków, które udało mi się jak zwykle gdzieś tam po czasie na jakichś forach po znajomych zdobyć. Wiem, że tutaj <laughs> są cenne dwie rzeczy. Już chyba macie na samej górze te dwie sztuki. Są to kolposiki. Kolposiki w wersji na wersji na F3, czyli te klasyczne kolposiki. Dwie sztuki w dobrej kasie naprawdę udało się je zdobyć, także no nic innego, tylko wypadało się cieszyć, że udało się jeszcze takie rarytasy zgarnąć. Drugi kolposik jest tutaj na dole, zaraz Wam go wyciągnę.
Cyk. Druga sztuka. Ta w troszeczkę lepszym stanie, tamto na pewno pójdzie na jakieś strzelanko. Stare petardki. Giant Spanish Cracker. Bardzo, bardzo mocne. Takie jeszcze, można powiedzieć, troszeczkę no name z czasów NWP. Dwie takie paczuszki też udało się zdobyć za dobrą kasę. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj starego moździerzyka Festival Balls od Tomaszka. Jest to ten w wersji 12-kulowej. Nie był to jakiś rarytas, ale moździerzyki to już teraz są na wagę złota, także za, można powiedzieć, za ile ja go kupiłem? 50 zł chyba. No to myślę, że naprawdę fajna cenka do zabawy, jak najbardziej na plusik. Co my tutaj jeszcze mamy? Wziąłem na pewno dwie paczuszki petardek. Oj, tutaj się posypały. Posypały się Ultra Slippery. Jedna paczuszka Ultra Slippery. Tak ona się prezentuje. I dodatkowo jedna paczuszka Titan Blitz 3 starych mix, stary mix. Też taki na takie luźne strzelanie, jest to paczuszka jakaś w super stanie, także na pewno na jakieś luźne strzelanko do mojej skrzyneczki. Tutaj widzę, że dostałem gratisika i to całkiem, całkiem sporego, bo 5 sztuk, pięciopak Bomba Boom starych i 5 sztuk starych Dragon Boom. Na pewno się te petardki przydadzą na strzelanko. I co my tutaj jeszcze mamy? Jest jedna kosteczka malutka, zastreczowana, którą kiedyś miałem w ilości może 5, 6 sztuk, na pewno kilka zutylizowałem bezmyślnie, bo myślałem, że po prostu tego będzie jeszcze więcej. No niestety czasy są jakie są, dobrych kostek hukowych jest bardzo, bardzo mało. Także tym bardziej się cieszę, że udało mi się właśnie takie ciasteczko zdobyć. No i na pewno postoi troszeczkę na półce, a z czasem, jak będzie jakaś dogodna okazja do tego, to z czasem zostanie wystrzelona. No, Shark Cake jedynka, mamy jeszcze kilka dwójek, także dołączy do kolekcji wersja 49-strzałowa. Te kostki naprawdę dają radę. Mniej więcej na pocisk 4 ponad gramy, także jak na 20 mm to jest potężnie, potężnie upchane. Teraz nowe hukówki mają po 3,5-4 grama, także widać, że naprawdę 20 mm robiło kiedyś robotę, teraz 30 w takiej wersji, no to już by było marzenie, także Także co, króciutki odcinek, więcej tutaj nie ma. Same grube konkrety. Pierwszy z serii unboxingów. Zrobię może jakieś cięcie, poukładam to wszystko w całość i będę mógł Wam to jeszcze raz zaprezentować. Także cięcie i lecimy dalej. No i co, szybkie zbliżenie na całość. Giant Spanish Cracker. Petardki już legendarne. Stary TB3 Mix od Funke, Ultras Libery, mniejszy kaliber. Fajne gratisiki też już retro. Kolpusiki 2, no i ten cukiereczek niebieski, czyli Shark Cake 1. Kosteczka niesamowita, także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym unboxingu. Kolejny już niestety nie będzie taki retro, bardziej nowości, jakieś kostki na Sylwestra. Także trzymajcie się i na razie.